Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie na naszym chyba już przedostatnim filmiku z pobytu na tym kempingu.
Jak? Już myślałem, że zakończyłaś nagrywanie w tym wyjeździe.
<laughs> No nie, jeszcze nie, bo jeszcze mamy powrót. Słuchajcie, dzisiaj plany są takie, jak widzicie za nami morze, czyli SUP, snorkeling, plażing, bareczek z jakimiś zimnymi napojami, a potem wybieramy się we dwójkę z Marcinem na wyspę, znaczy nie na wyspę, <laughs> przepraszam, do miasta Pag.
Plażing na wyspie Pag.
Na wyspie Pag. Takie są plany na dzisiaj.
To chyba stolica.
No jest największe miasto tutaj na wyspie, chyba będące taką, no nie stolicą, stolicą wyspy, no bo stolicą Chorwacji, no to wiadomo, jest Zagrzeb.
A dlaczego tam jedziemy? Skończyło nam się paliwo w wyspie. A najbliższa stacja? 14 km dalej w mieście Pag.
Nie sądziłeś, że tyle będziemy tą wyspą podróżować, co?
No nie, ale wiesz, że my ostatnio tankowaliśmy na Sycylii? <laughs>
A na Sardynię w ogóle nie podróżowaliśmy wyspą?
Mało, no ale starczyło.
A małą, tak, mało. Tam tak, tam nie było czego zwiedzać.
Czyli jeszcze jeździmy na sycylijskim paliwie sprzed 2 lat? Czy 3 lat?
Nie mam zielonego pojęcia, nie pytaj mnie.
No ale z 2 lata na pewno ma to paliwo już. A teraz zatankujemy chorwackie i też nam starczy pewnie na 2 lata. No cóż, nie ma kiedy jeździć.
Dobra. Zbieramy się do wody, bo zaczyna być gorąco, słuchajcie. 2 dni deszczu. Dzisiaj w końcu słoneczko wymarzone, długo wyczekiwane. Mamy 40 stopni. <laughs> Więc musimy jeszcze skorzystać z tak pięknych okoliczności przyrody, naładować jeszcze baterię do końca, no i wrócić do tej szarej rzeczywistości niestety.
Mieliśmy 2 dni przerwy z powodu pogody.
Dobra, my się żegnamy. Na razie, papa. Pa. A gdzie my to jesteśmy?
A poszliśmy do baru jak zwykle.
Który się mieści na plaży, przy plaży, tak.
Przy plaży. Chciałem odszczekać to moje narzekanie, bo widocznie dotarło do kierownictwa. I teraz kelner jak nas widzi, to w 2 minuty przychodzi. Jestem w szoku. Zdążyłem tylko usiąść. Już kelner stał, czekał na zamówienie.
A wiesz dlaczego?
Nie mam pojęcia.
Bo jesteś ze mną.
A,
Ostatnio tu przyszedłeś z chłopcami, dlatego tyle czekałeś. Doszłam ja i przyszedł kelner, wziął zamówienie.
nie, ten kelner wygląda na kompetentnego. Nie, naprawdę.
O, już idą nasze drineczki. Ale zobaczcie, jaki mamy widok przed sobą. I jak jest dzisiaj spokojne i piękne morze i przede wszystkim niebo. Bez żadnej chmurki.
Jak przez cały wyjazd.
Co chciałeś powiedzieć, bo nie słyszałam?
Że przez cały wyjazd mieliśmy pięknie, poza jednym dniem.
Dwoma. No, dwoma. Były takie.
No, ten drugi wczoraj był tak. A, tak to?
Ale przynajmniej było troszkę chłodniej.
Pogoda stabilna. 33 stopnie.
W cieniu. <laughs> No i cykady nam umilają czas.
Mniej więcej o 6 się włącza pierwsza. U nas na drzewie. Potem cała armia. Tu, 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 tu. Wszystkie drzewa robią.
No i takie po kolei, takie domino.
Tak. Jeden się odzywa i mówi, dawaj, będziemy cykać.
A może jeszcze pokażemy, bo ostatnio pokazywaliśmy strefę domków.
Aha.
Może dzisiaj jeszcze pokażemy strefę parceli, co?
No możemy się przejść, zobaczymy.
No to za chwilę się przejdziemy.
A były fajne kampery, które nam się podobały, ale już pojechały chyba.
Jeden został chyba.
Jeden?
Mhm, jeden.
No.
No to wypijemy i za chwilę ruszamy. Tak jak obiecaliśmy, mały spacer teraz po parcelach.
Co?
To są parcele pierwszej linii brzegowej.
To jest ta parcela, której nie wzięliśmy.
Ale po co?
I stoi pusta teraz.
Ale po co? Jak mamy morze?
Ciekawe, czy głęboko tu jest.
No 35, tak jak w domkach.
Mhm.
No tak, taki basen duży jest.
Czyli na dwa razy.
Macie widok na morze, w cenie leżaki, parasol, czysta woda, zrzut szarej, prąd, czego chcieć więcej.
O.
Troszkę większy niż nas.
Mhm. S-Line. S plus.
A tam Concorde z tyłu, też fajne.
Mhm. Z alkową.
No. I trochę tych parceli w tej pierwszej linii brzegowej jest. Cena spora za dobę. Ile patrzyłeś, Marcin?
Różnie, między 200 a 350 w zależności od oferty. Pewnie tutaj to co stoją ludzie, to z promocji z pierwszych dni. Bo tamten można było tam chyba za 180.
Ale dalej są promocje, bo kemping widzicie, no puste są parcele. Nawet jak myśmy przyjechali, było pełno pustych, także jeszcze są te promocje.
Mhm.
Zobaczymy,
Za rok będzie drożej.
jak będzie za rok, ale sądzę, o, Concorde kolejny, troszkę ładniejszy,
Mm.
ale wysoki, piękny, piękny. Ale kółeczka ma malutkie.
Tak,
No, śmiesznie wygląda.
to jest chyba na Iveco zrobione.
Tu kolejna wolna parcela, a tu również nasi.
No i w końcu dotarliśmy i do naszej parceli.
Idziemy na skróty?
Idziemy na skróty.
Chodźcie tam sami.
Czekaj. Chciałam jeszcze pokazać Wam zrzut szarej wody. Tu mamy podłączenie czystej, a tutaj jest podłączenie do szarej wody. A ja przygotowuję obiadek. A tutaj takie rzeczy się dzieją. Czy możesz mi to wyjaśnić? Co tu się podziało w tym kamperze?
Serwis klimatyzacji przyjechał. Z Polski.
Co byście zrobili?
No nic, coś tak mi chlupało w środku. Znaczy w sensie tak słabo chłodziło. Więc wyjąłem filtr. A jak wyjąłem ten filtr, zsunąłem, to tu się zaczęła woda sączyć. Więc się zbierała, bo nie poprawnie filtrowała. No, nie było filtracji. Więc wyjąłem, wyczyściłem filtry, teraz składam to. Ja już teraz robiłem 2 lata temu, więc... A w tym roku nie zrobiłem. No robię teraz w wolnej chwili.
Wiesz, tutaj jest gorąco.
Ej, nie jest gorąco.
Nie?
27 jest. Nie jest dzisiaj tak jak...
Znaczy, ja się czuję bardzo dobrze, bo mi stoję w drzwiach i mi wiaterek w plecy dmucha.
Ja myślałem, że... Bo mieliśmy klimatyzację włączoną i drzwi były otwarte z pół godziny. I mówię, co tak się tu skrapna woda? A to się okazuje, że tam gdzieś w środku było przypchane i tak. Tak to jest to wszystko czyste już. Wyczyszczone.
Czyli będzie działać, tak?
Skręcam. Mhm.
<laughs>
Musi działać.
Tutaj widzę mokre dywaniki.
Tak, bo chlupnęło nam z góry. Ja się, no, nawet nie wiedziałem, że tam może być woda w tym miejscu.
Tutaj też mokre dywaniki.
Teraz.
Czyli będzie dobrze.
Bardzo dobrze.
Okej, to zasuszyłeś na obiad, dobry.
Mhm.
Składasz teraz?
Tak.
Co ja bym bez ciebie zrobiła?
A, co ja bym bez ciebie zrobił? Okej.
Ale tutaj było strasznie dużo kurzu, prawda?
Tak, wyczyściłem to wszystko.
I to zmyłeś.
Po prostu było zabite na zero. Nawet nie wiedziałem.
Mhm.
I jak zacząłem to otwierać, to tu zaczęła się woda lać przez ten kurz.
Mhm.
Czyli woda, ten kurz blokował tą wodę.
No jakie czyściutkie.
Poszło ciśnienie. I
A mi się wydaje, że to nie robiłeś 2 lata temu, tylko przed wyjazdem w zeszłym roku na Sardynię. Też było czyszczenie kampera.
ja nie wiem. A ten czas tak leci, że przecież nie łapiesz. Wiesz co, jeszcze to wyczyszczę sobie.
No to wyczyść i zakładamy.
To poskładam. O, się zakłada. Pyk, pyk, tu wtyczka. 4 śrubki. 5 minut roboty.
Mhm. <laughs> Ja bym to robiła <laughs> chyba cały dzień. To działaj.
Działa.
No to zakładamy. Czekaj, przysłonię to okno, strasznie świeci. Nic nie widać. O.
Tak.
Naprawdę?
Naprawdę?
Gorąco ci? Mówię, że jest tak 27, a już jest 28,5
Bo było 26.
w ciągu minuty. Niespełna. Dobrze ci idzie.
Zaraz.
Coś widzę, że przygotowany na każdy tutaj, każdą rzecz, która by się zepsuła w kamperze.
No
Tfu, tfu.
ale to jest tak jak w domu, no. W domu co? Jak zepsuje ci się spłuczka, to gdzie dzwonisz?
To ciebie.
No <laughs> właśnie. Więc też muszę być tu przygotowany, jak ci się zepsuje tutaj spłuczka.
Tutaj raczej się nie zepsuje spłuczka, bo nie ma. Proszę, jakie zgrabne rączki.
Myślę, że każdy facet powinien się znać. I co niektóra kobieta na takich rzeczach. A z drugiej strony, co tu się znać?
Dobra, zakłada. A to już nie, nie za...
Jeszcze dekor.
Dobra. Umyłeś wcześniej, tak?
Mieliśmy. Wyczyściliśmy.
Boże, ja tam gotuję obiad. Nie wiem, czy mi się już ten makaron nie rozgotował. Działa? Jest, działa. Będzie chłodno.
Zaraz zobaczymy. Pyk.
Działa.
Już jeszcze mokry jest. A,
Czyli naprawiony sukces.
naprawione.
Gratuluję, piątka.
Dziękuję.
Zasłużyłaś na dobry obiad. Zapraszam.
Dziękuję. Bo teraz klima będzie działać tak, że będziemy mieli tutaj minus 15. Nie no, żartuję, ale zobaczcie, jak woda się skrapla, czyli na maksa działa.
Mamy powrót deszczówki.
No.
Nie no, ewidentnie widać, bo wcześniej tak kapało, kap, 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 kap. Jakoś tak mi się wydawało właśnie, że słabo działa ta klima.
No ale ostatnio mieliśmy przez te deszcze wyłączoną klimatyzację na 2 dni.
No zawsze było tak, że... Tak, ale zawsze było tak, że nawet jak było, nie wiem, plus 35, no to w środku te 27, 26 było bez problemu w słońcu.
Mhm.
Jak tylko cień, słońce zaszło, był cień, to ile byś nie ustawiła tam 20 czy 19 ustawisz, no to bez problemu. My zawsze ustawiamy 23, 24. No i jest teraz 20.
Po warszawsku 23, 20, 20, 50.
Nie.
Dobra, kończymy. Idziemy jeść.
23 lata w Warszawie.
A potem podróż wyspą na Pag, do Pag miejscowości.
Mnie nie było, więc... Pa!
<laughs> Ciao.
O, Barbara czegoś szuka.
Kasków szukam, kasków. Już nie pamiętam nigdy, który jest twój, ale doszłam do tego ostatnio.
Ale...
<laughs> Bo ja mam
Dwójkę.
dwójkę.
Tu.
Tu, a to jest mój, a ty masz jedynkę. Czyli to jest mój kask.
Dobra. A gdzie to jedziemy? Na wyspę jedziemy.
No jesteśmy na wyspie.
<laughs> Do Pagu jedziemy.
Jedziemy, tak, do Pagu.
Około niecałe 20 km.
Tak jak wcześniej wspominaliśmy, jedziemy zatankować nasz skuter i zobaczyć, co też jest do zwiedzenia w tym mieście ciekawego. Jak to było?
Pag o zapachu sera.
Miasto o smaku sera, zapachu soli i wyglądzie księżyca.
Ra? A mi się zdaje, że będzie inaczej. O smaku sera. Nie. O zapachu.
Dobrze, powiedziałam o smaku sera, zapachu soli oraz wyglądzie księżyca. Księżyc, no to już widzieliśmy, <laughs> że jest tutaj surowa ta bardzo i kamienista wyspa.
Sprawdzimy jeszcze, sprawdzimy.
To już jak jadąc Szymon mówi, że jedziemy na pustynię.
Tak.
No więc tak.
Podobno ładnie jest. Więc...
Ser, to powiemy później dlaczego, a dlaczego sol również.
Dobra.
<laughs> Jedziemy.
To do zobaczenia.
Marcin już zapalił naszą wyspę.
Mam nadzieję, że dojedziemy.
No i faktycznie kontrolka miga. Dojedziemy? <laughs> Na pewno nie musimy pchać, bo to by było niefajne. Dobra, jedziemy. Ach. Odjazd. Wiatr się zebrał.
Nie ma paliwa! Stacji też nie było. Jeszcze jedna ma być.
Nadzieja, że będzie otwarta. No, udało się dojechać.
O, na resztkę.
O parach.
Każynka się już położyła spać. Nie, już teraz nie pokazuję, ale zaraz zobaczymy, ile jest w rzeczywistości. Zajrzę do zbiornika. Pewnie fryzurę mam. Zawsze mam takie włosy.
Benzynkę tankujemy, tak?
Tak.
A.
Coś tam jeszcze jest. Z 10 km możemy zrobić. Lepsze ją zatankować?
Taką co zawsze.
Za szybko będzie jeździć. Znaczy, ile nas kosztowało dwuletnie jeżdżenie? Ostatni raz na wyspie, na Sycylii.
Raczej chyba dwuletni stanie w garażu.
Ciekawe, ile wchodzi.
Niecałe 7.
No 10 euro. Dojechaliśmy do Pagu. Tam, gdzie zaparkowaliśmy Vespę. Jesteśmy na moście. W porcie. I co, Barbara, powiesz?
Szkoda, że obok kempingu nie mamy takiej promenady właśnie z barami, z restauracjami.
No ale ja ci mówiłem właśnie, że szukałem kempingu we Włoszech czy w Chorwacji, gdziekolwiek, żeby był kemping, do którego prowadzi promenada do jakiegoś miasta, że można było się przejść 2 kilometry.
Ale przepraszam, że ci przerwę, ale tak było na Cikat, pamiętasz? Mali Lośni, tak to się nazywała ta miejscowość?
Mhm. Ale też nie był jakiś taki mocno...
Ale było, coś się działo, prawda?
Znaczy, ale dojście też mieliśmy tak trochę utrudnione. Trochę po żwirku, jeżeli dobrze pamiętam.
Nie.
Nie, dobra, to mylę.
Nie, nie. Na hulajnogach spokojnie chłopcy nad zatoczką śmigali.
To mylę. Aha, już wiem. Już teraz kojarzę. No to o takie coś mi właśnie chodziło.
Do takiej wąskiej uliczki.
Prawie jak we Włoszech. Różne bibeloty, pamiątki można kupić. Kamienna zabudowa.
O, Barbara. Idziemy dalej zwiedzać, co?
Idziemy dalej zwiedzać, tak. Tu jest dużo kościołów, widzę. Jakaś wieża. O, <laughs> zobacz, co tam jest napisane.
Co? A, już widzę. To cię zaciekawiło.
Lace to jest pewnie koronki, tak?
Mhm.
Jest jakaś galeria typu związana z
Jak u nas z tego.
dzierganiem takich różnych serwetek.
Mhm. Z Koniakowa, jak u nas w Polsce.
Z Krakowa. <laughs> Nie powiem, co to było.
No dobra, to idziemy dalej szukać przygód.
No i dotarliśmy do galerii koronek, ale niestety już nieczynna, zamknięta.
Koronek.
Następnym razem jak będziemy, co?
Czekaj, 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 od 20.
O, 20 do... Proszę, to <laughs> jeszcze mamy czas i okazję. Marcin jakieś drobnostki, pamiątki kupuje.
I jeszcze butelkę wina wezmę.
Oliwa, wino, paski, syr. Same dobre rzeczy. Cash only.
Nie, w Koniakowie.
Masz koronki, możesz sobie kupić ręcznie, dziergane, kolczyki, aniołki, serwetki, piękne.
Tu masz jeszcze. Tu pani pewnie sprzedaje, możesz no.
Pani pewnie sprzedaje.
Szukamy wyspy, gdzie zostawiliśmy.
No, <laughs> zakupy mamy zrobione.
Mamy zakupy. Barbara, chciałaś, żeby było tłumnie? Boże, ile tu ludzi na tej plaży.
No, sporo.
Ja już wolę tą naszą cichą zatoczkę, co?
Ale tu w większości Chorwaci.
Tak.
Tak.
Ale jest masakra.
Szkoda, że słońce jest, obiektyw ci świeci, bo tam są domki piękne z tyłu.
Nie jestem w stanie.
No i pochwal się, mężu, naszymi zakupami w mieście Pag.
Wino.
Wino.
Marki wino.
Białe, tak.
Lokalne.
Lokalne.
Znaleźliśmy sklep z winem przy drodze.
Winnice tutaj.
Winnicę, tak.
Mhm.
Jak będziemy wyjeżdżać, skąpimy.
Co tam masz jeszcze?
Mam syr.
Paski ser.
Jak nam zasmakuje, też tam kupimy.
To jest, słuchajcie, ser produkowany z mleka owczego.
A owce co jedzą?
Owce, no oczywiście zasoloną roślinność, czyli szałwie, tymianek,
To, co tu rośnie.
rozmaryn. Stąd ten ser ma taki pikantny, podobno słony, no i jest twardy.
Słony.
Pikantny, słony smak i jest bardzo twardy.
Czyli ta wyspa
Słynie właśnie z produkcji tego sera.
sera.
Tak, jak najbardziej.
A z czego jeszcze słynie?
Soli. <laughs> To jest białe złoto. Białe złoto na wyspie Pag,
Podobno najczystsza sól.
sól w Europie. Można, także jak kupujecie coś w Polsce sól, to patrzcie, gdzie ona została wyprodukowana, bo metodami tradycyjnymi jest produkowana tutaj na wyspie Pag.
Jechaliśmy drogą, to były takie, jakby to nazwać, takie baseny niskie i tam chyba wytapiana ta sól, nie wiem, woda odsalana i jakoś tam to zbierane.
Mhm.
Krem dla Barbary.
A tutaj jest do czego?
Do tupy.
Krema za rukę. Mhm, do rąk.
Do rąk.
No i magnesik.
Myślałem. Handmade.
Bardzo ładny.
Tada! Prosty, klasyczny.
Mhm.
Będzie pasowało.
<laughs> Bardzo ładne.
Do naszych magnesików zbieranych, tak?
No mamy. Bardzo dużo mamy. Także polej winko, spróbujemy.
Spróbujemy.
I serek pokrój.
Jak będzie dobre. A powiedz mi, bo kiedyś kupiliśmy takie lokalne wino na Sycylii. Pan przyjechał takim busikiem i sprzedawał.
Nie brnij ten temat, proszę cię.
Nie brnę się.
Nie brnij.
Ale było bardzo dobre.
Absolutnie.
Tylko zdradliwe.
Oj tak.
No, niezapomniane chwile.
No to krój serek i polewaj winko.
No i jak? Ser?
Bardzo dobre. Ale faktycznie owczy.
Ja próbuję. Taki wyschnięty oscypek?
Nie.
Nie? Nie jest to parmezan.
Nie. Ale tak się rozrywa jak parmezan, też taki z wyglądu.
Mhm. Strzępi się.
Czępi się, ale no inny. Nie smakuje.
No i dobrze. A jak wino?
Pozwól mi przełknąć.
Ser i wino.
Idealne połączenie.
Mhm.
Tylko brakuje orzechów włoskich i winogron.
Może.
Zapomniałeś. Ty. Daleko mamy do tego <laughs> miasta.
A co dobre? Bo ja nie próbowałem jeszcze.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Dobre. Dobre wino.
Mhm.
On też miał...
Ale nie czuć.
Nie, w ogóle siarką, przepraszam, nie wali, brzydko mówiąc.
No.
Nie czuć siarki.
Dobre.
Delikatne wino, bardzo delikatne.
Zobaczymy, jak skosztujemy. To jest litr. Boję się o jutro.
Nie.
No, znaczy nie, no w sensie, że głowa boleć, tylko
Niestety to. Nie.
podejrzewam, że jak dobre, to skosztujemy to do końca.
On tam miał jeszcze oliwy z oliwek i te wina były w beczkach. Normalnie można było...
Z beczek nalewane, tak.
Mhm.
Ile się chciało. Litr, dwa, półtora, 2,5 litra.
Ale słuchaj, ten ser w połączeniu z tym winem to idealnie.
I to wino kosztowało litrowe, razem już z butelką 4,20 euro.
Mm. Mhm.
Bo 3 euro kosztowała, litr kosztował.
Mhm.
Więc jak pojedziemy do tej winnicy, to sobie kupimy z 10 litrów. Może będą mieli takie baniaki. 5 kupimy białego, 5 czerwonego. O, różowego raczej tu nie będą mieli.
Jest wytrawne. Wytrawne. Bardzo dobre.
Mhm.
No to my się żegnamy. Do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że wstaniemy. Żarcik, papa.
Pa!